Witam was serdecznie. Okej, jedziemy dalej. Heimdall padł. Trochę się nawkurzałem na początku, ale potem poszło jak po maśle.
Hej, pomożesz nam?
Mhm.
Przynajmniej tu dobrze im idzie.
O kurczę. Ej.
Tak, więc zgadnijcie co? Mamy kolejną zasadzkę.
No. U, Bifrost.
Długo tu nie wytrzymamy! Mam pomysł.
Oj. I mamy też ciebie.
Boże, ale wielki.
O. Oj. U, spadłem. Oj, Jezus, ty jeszcze jesteś. A kot mi przyszedł. Nie ma ciebie.
Drzwi zniszczone! Możesz iść? Nie wiem, ale mogę...
Mamy cię. Dobrze, jeszcze tu na dole.
Musimy ruszać.
Zaniosę go.
Że co? Nie, dam radę.
Nie sądzę.
Ej, ej, au! Uważaj!
Do mnie! Idziemy!
No! To będzie świetna ucieczka.
Mamy tu towarzystwo!
Oj.
O nie. Dobra, dobra. Już niedaleko, nie?
Łucznicy!
No, naprawdę? O, dobra.
Hej! Jestem Atreus! W porządku?
Cześć! Nie.
Trzymaj się!
Już blisko, prawda?
Już blisko.
Nie zatrzymujcie się! Rzeka już blisko! O, jak dobrze. Zaraz wrócę.
Gdzie jest łódź?
Wrzuć to do rzeki.
Pośpiesz się, depczą nam po piętach.
No jasne, Skidbladnir. Łódź Frejra.
Przegrupują się. Ruszajmy.
O nie.
Uuu.
Niedobrze.
Uwaga!
Ale żeście mieli miny? <laughs> Spokojnie.
To lata! My lecimy! Wiedziałem, że tak będzie.
Mamy gości!
I atak smoków!
Jest jeszcze jeden!
Wiedziałem, że idzie zbyt gładko.
Mhm.
Pomocy? Są za szybkie! Uwaga!
Nie mogę dobrze wycelować!
Za tobą!
Doja Frender. Dojur sjálfur Selma. Ek veit ein at aldir dojer. Domur um dauden hver.
Birgirze! Nie!
Zawanachaj!
I się poświęcił.
Niech cię, Birgirze.
Ach, a daj spokój. Że niby tak łatwo wykończyć Birgira?
Myślisz, że przeżył coś takiego?
Siedzi tam na dole i czyści sobie paznokcie piórami tej bestii. Zobaczysz. Na pewno.
Już niedaleko, Ingwi. Wytrzymaj jeszcze trochę.
Raczej i tak nie mam większego wyboru.
Jesteśmy z powrotem.
Chodź. Lundo! Lundo, przygotuj czyste szmaty i wrzątek. Czerwony korzeń.
I rzeżuchę, wiem, wiem. Myślisz, że nigdy nie opatrywałam ran? Ach, a teraz nic się nie martw, szefie. Nie myszkowałam w twoich rzeczach, kiedy poddawano cię torturom.
O! Niech cię, Lundo! To boli.
Czego się na mnie boczysz? To nie ja cię wybebeszyłam jak wieprza. Bez urazy.
Frejo, mogłabyś jej pomóc? Albo najlepiej zrobić to za nią?
Nie ruszaj się. Opatrzę cię na tyle, żebyś doczłapał się do Sindriego. Tam jest reszta moich ziół.
A my staniemy na straży świata. Cała czwórka.
Vanaheim jest w dobrych rękach.
Mhm.
O, no to do Sindriego. Gdziekolwiek to jest.
Twoja łódź.
Nie. Jest twoja.
Już jest moja.
Śmiało, bierz ją. Poszybuj po niebie. Popalaj się trochę na dziobie. Jesteś potwornie blady. <laughs> Spraw, żeby ten van był dumny.
Oddał ci łódź? Nieźle.
Nie pozostawił mi wyboru.
To było konieczne, a nie przepowiedziane.
Według przepowiedni Gjallarhorn jest zwiastunem Ragnaroku. Cokolwiek robi.
Czytałem o tym w bibliotece Odyna. Zdaje się, że...
Poczekaj, porozmawiamy na osobności.
Dokładnie. A jak chcecie zobaczyć, jak te wszystkie smoki zabiję, jest ich kilku, to w mojej drugiej playliście mam je tam.
Dzięki za pomoc.
Ciebie ulepszymy.
Wróć!
Relikt. Ja weźmiemy ciebie. I ciebie. Ropnir.
Jeśli będziesz chciał coś kupić. Wiesz już, czego chcesz?
Pancerz. Nie stać mnie. Stać mnie.
To pozwoli ci zatrzymać organy tam, gdzie trzeba.
Jak ulał.
I tutaj też nic. Specjalnie mam nowe zasoby zaklęcia, okej.
To powinno trochę wytrzymać.
Ukryjemy się. Opłaczemy poległych, jeśli liczyć psa.
No to idziemy dalej.
Co to znaczy? Helka coś wyczuła. Może to ważne. Moglibyśmy za nią pójść.
Nie, my tylko fabułę. Tam pójdziemy do nowej lokalizacji.
Ślady.
Helki.
I jest tam dość dużo zadań pobocznych.
No to co chcesz teraz zrobić? Chyba nie musimy wracać do domu, nie?
Ale to mam wszystko w tej innej playliście. Moja gierka wyszła.
A tam, Helki możemy poszukać kiedy indziej.
Nie było jeszcze polskiego dubbingu fizycznego wydania, więc wszystko po angielsku gram. Z polskimi napisami oczywiście.
Miałem ci powiedzieć. W bibliotece Odyna przeczytałem, do czego służy Gjallarhorn. Jeśli zadmie w niego Bóg, dźwięk rozejdzie się po światach i zestroi przestrzeń między nimi. Gdybyśmy zrobili to na przykład w świątyni Tyra, otworzylibyśmy naraz wszystkie wieże łączące światy.
To poważne zagrożenie. Ciekawe, dlaczego go nie zniszczył.
Pewne artefakty nie dają się zniszczyć.
Cóż, powinniśmy powiedzieć Frei.
Kurde, walnie dzwonki robota jest.
Serio, jesteś najlepsza.
Nie.
Serio, zawsze byłaś najlepsza. Hej, no powiedzcie jej. O! Jesteście.
Dosyć!
Proszę, proszę. Haha, dokonałeś tego. Jak? Na wszystkie 9 światów zdołałeś zabić Heimdala.
Wiedziałem, że nasza włócznia załatwi sprawę. No, to wesołego Ragnaroku wszystkim. Napijmy się.
To prawda? Heimdall nie żyje? Trudno uwierzyć. Nie ma już odwrotu. Odyn przyrzekł pokój, o ile zaprzestaniesz rozlewu krwi asów.
Odrzuciłem tę ofertę.
On dotrzymał słowa. Ale teraz...
Co teraz? Przecież sam dobrze wiesz, że obietnice Odyna nie mają żadnego znaczenia. Mamy nad nim przewagę. Teraz możemy go w końcu pokonać.
Nie.
Żadne z was nie rozumie, co nas czeka. Zemsta będzie jedynym zmartwieniem Odyna.
Wcale nie jedynym. Maska. Nie wiem, jaką kryje wiedzę, ale to jej Odyn pragnie najbardziej. Gdybym wrócił do Asgardu, mógłbym...
Wrócił? Chcesz wrócić?
Słuchaj. Jeśli dokończę to, co tam zacząłem, przebudzę maskę i jej użyję, może właśnie to nas uratuje. Ale muszę wracać szybko. Zanim się połapią, co zaszło.
Atreusie, tu jest twój dom. Nie pozwolę, żebyś znów się narażał.
On się naraża nawet teraz, Kratosie. Tak jak my.
Cokolwiek teraz zrobimy, i tak będziemy w niebezpieczeństwie. Ale on mnie potrzebuje. Ufa mi. Nic mi nie grozi. Z punktu widzenia taktyki mam rację?
Nie podoba mi się to, ale to najlepsze wyjście. Odwracając uwagę Odyna, zyskamy na czasie.
A przy okazji zajrzymy do wewnętrznego kręgu wroga.
Ale jeżeli źródło nieskończonej wiedzy naprawdę istnieje, nie możesz oddać go Odynowi.
Ano, a kiedy dostanie od ciebie czego chce...
Stracę przewagę. Rozumiem. Zapamiętam. Ojcze, dam radę.
Pamiętaj o umowie.
Ty też.
Obyś wiedział, co robisz.
Obym wiedział, Sindri.
Mhm.
No, to jak tego dokonałeś?
Chyba jak my tego dokonaliśmy. Dobrze słyszysz. Oto opowieść.
No i dobrze. Umiejętności mamy 5 koła. Muszę to wykorzystać.
Ciebie. I ciebie. Dobra.
Czekaj, Atreusie. Nie mogę puścić cię bez tego.
To młot?
Pokaż swój klucz. Jeśli znajdziesz się w sytuacji bez wyjścia, rzuć tym jak najmocniej i powiedz chwergi. Działa tylko raz.
Chwergi. Dzięki, Sindri. Oby się nie przydał.
Oby.
No to idziemy.
Dobra. Odyn powiedział, że Hugin będzie czekał w chacie. Mimirze, powinienem coś jeszcze wiedzieć o Odynie? Ma słaby punkt? Nie wiem. Może rozpadnie się w pył, jak go trafię w opaskę? O, chłopcze, to by było! Nie. Wybacz, nie umiem cię naśladować. Muszę liczyć na siebie. Ech, do dzieła.
Do dzieła.
Fen? Wróciłeś!
Jest!
<laughs> Cześć!
To twój wilk?
A! Nie strasz mnie tak!
<laughs> O, czyżbym wam przeszkodziła, jeśli przeżywacie intymną chwilę? Mogę...
Nie, wybacz. Oto Fenrir. Już dobrze, Fen. Ona...
Miałam rację co do noża.
Co?
Dobrze, że jego dusza ma dom.
No tak. Hej, jak mnie znalazłaś? Loki? To moja kulka!
A ty gdzie się wybierasz?
Do Asgardu. Ale to ja posłużę się nim.
Aha.
Angrboda, słuchaj. Jeśli mi się uda, będę wiedział wszystko. Jak ocalić ojca, powstrzymać Ragnarok, a może nawet jak wskrzesić nasz lud.
Loki to naprawdę szlachetne intencje. Ale to Odyn.
Wierzysz we mnie, prawda?
Pewnie, że tak. Chcę tylko, by historia, którą dla siebie piszesz, była tą, której pragniesz.
Możesz zająć się Fenem przez jakiś czas?
No jasne, że mogę. Co, mały? Bądź czujny, Loki.
Dam radę.
Dobra. Muszę pomóc Odynowi złożyć maskę, ale jednocześnie nie pozwolić, żeby znalazł odpowiedzi. Łatwizna. Pewnie jest w gabinecie.
A sprawdzimy, co tutaj jeszcze jest.
Niezłe wyposażenie.
Nic.
Co ulepszyć?
Nic nie ulepszyć.
Nic wspólnego. Skoro tak, to dlaczego go tu nie ma?
Cześć. Przepraszam, że przeszkadzam.
W niczym nie przeszkodziłeś.
Forseti już się tym zajmuje. Prawda wkrótce wyjdzie na jaw.
Na to czekam.
O, nie musiałem tam iść. Do Odyna.
Lepiej już idź.
Dobra. Panika nic nie da. Weź się w garść.
Heimdall nie żyje. Wiesz może coś na ten temat? Cokolwiek?
No, cóż... Nikt go nie lubił.
Tak, tak. Ale widziałeś może coś godnego uwagi?
To znaczy... Wiesz, mocno przywalił Trud, kiedy byliśmy razem. Może ktoś się dowiedział i zemścił. Sam nie wiem.
Czy chcesz powiedzieć, że mój syn maczał w tym palce?
Nie wiem. Naprawdę.
Musiałem spytać. Nie wierzyłem, że masz z tym coś wspólnego. Dobrze cię widzieć.
No, już wiem, co poszło nie tak. Źle przetłumaczyłem słowo.
Doprawdy?
To nie za lodowym oddechem, tylko raczej jakby za pierwszym oddechem.
To zupełnie gdzieś indziej. Wiem, co to za miejsce. Znów się spisałeś, chłopcze. Idź. Bierz maskę, bierz miecz, bierz ptaka. Znajdź Tora. Pójdziecie do Niflheimu.
I zaś do Niflheim.
Tęsknimy. Hej, Ingrid, nie wiesz czasem, gdzie znajdę Tora? Tak myślałem. Tryt, przepraszam, Wszechojciec wysłał mnie do Niflheimu z twoim tatą. Nigdzie go nie widziałem i zastanawiam się, czy może nie wiesz, gdzie mógłby teraz być.
Nie było go z dziadkiem?
Nie.
Chyba wiem, gdzie teraz jest. Chodź za mną.
Ja chciałem jeszcze pomówić o Heimdallu.
Nie, nie tutaj.
Racja, później.
No dobrze. Wiemy, gdzie Thor jest i co on robi.
Helheimie, obiecałem ci, że pomogę twojej mamie zrozumieć, jak bardzo pragniesz zostać walkirią. Chcę, byś wiedziała, że mówiłem serio.
Zrobiłeś to? I wciąż żyjesz?
Jeszcze nie, ale zrobię. Jak tylko wrócę.
Będziesz miał mnóstwo czasu, by zajść jej za skórę. Dzięki, Loki. Nie można wejść tu z bronią. Musimy ją zdać.
Czemu?
Zrób to. Chodźmy. Tędy.
Jej.
No dawaj. Inaczej cię nie wpuszczą.
No to oddamy broń.
Rozejrzyj się. Na pewno tu jest.
No i wikińska knajpa.
Tam z tyłu już siedzi, widać go. Ale okej. Na tym zakończymy ten odcinek, bo w następnym będzie się coś fajnego tutaj działo, jak i ogólnie się będzie dużo rzeczy fajnie działy. <laughs> To trzymajcie się i do zobaczenia.